51. Przepraszam, są to gołębie od mistrza Polski Pawła Mędrysy. Oryginalne gołębie po jego najlepszych lotnikach i gołębiach rozpłodowych. Mamy też tutaj gołębia, jest to gołąbek z Porsche 911. Jest to linia od Wizara, od Dariusza Kubickiego. I tu mamy samczyka o numerze 129 30 24 rok. Piękny, taki lekko przymazany gołąb. Linia Porsche 911. Tutaj mamy rodowód od pana Kubickiego. Jest to linia Wizara po Wizarze dziecku. Tutaj Porsche 911 jest to imbred z dwóch stron po dzieciach właśnie Wizara. Także tu mamy mocnego imbreda na Porsche 911. Także myślę, że bardzo ładny gołąbek. Pięknie zbudowany, poukładany. Idealny ptak do rozpłodu. Go osobiście latem wybrałem dla siebie do rozpłodu. Tutaj mamy 5 gołąbków Pawła Mędrysy i to jest numer gołębia 5982 PL 0388. Oryginalny gołąb Pawła Mędrysy. Gołąbek pięknie zbudowany, widzą koledzy, jak się układa. Jest to samczyk. 559 52 gołąb ma do spierzenia ostatnie dwie lotki. 59 82. I gołąb pochodzi z gołębi tutaj syn Fineka od właśnie gołębi Mrozika. I tutaj mamy z dołu gołąbki z gołębi De Bruyna z 24 roku samiczka De Bruyne. Także mamy po oryginalnej samicy De Bruyna i tutaj po tej słynnych Finekach 5000 od kolegi Mrozika. I to jest numer gołębia 5982, oryginalny rodowód Paweł Mędrysa. Także piękny samczyk, bardzo ładnie też zbudowany. Widzą koledzy, jak gołąb wygląda. Prześwietny ptak. I to jest kolejny samczyk, to już będzie samczyk, widać. Też bardzo ładny, taki pstrusia. I numer gołębia to jest 1566. 1566. Gołąb pochodzi z gołębi Drapy razy Hurihanka, samica od Vlomansa. O numerze ojciec tego gołębia to jest 8051, 5 na 5 jako młody, a z dołu mamy tutaj Verstappena, Erwin Verstappen z linii właśnie Gaston van der Wover. Także Erwin Verstappen, linia gołębi Gaston van der Wover. Także też bardzo ładny gołąbek, młody ptak, pięknie zbudowany, poukładany, jest to samczyk.
I tutaj mamy kolejnego gołąbka, też to będzie samczyk, trzeci, oryginalny Paweł Mędrysa i numer gołębia to jest 1552 i gołąb pochodzi z gołębi Woutersa. Gołąb był lotowany jako roczny 6 konkursów, jako młody 5 na 5 i z dołu mamy tutaj pełny brat 785 i córka olimpijki 79, także tutaj też bardzo dobry gołąb z dobrymi konkursami, także myślę, że też jest to dobry gołąbek do rozpłodu. Jest to samczyk oryginalny Paweł Mędrysa. I tutaj mamy gołębia o numerze 1567, samiczkę. Też ładny gołąbek, 1567. Gołąb 1567 pochodzi z gołębi Gladiator, tutaj 13 na 13, kategoria B 1841, córka 79, wnuk 79, siostra 751, a z Polski kategoria B. I tutaj matka 5 na 5 jako młoda i gołąb syn 785, 5 na 5 jako młody. Także tutaj z gołębi lotowanych, które latały czołowo u Pawła Mędrysy. Także myślę, że bardzo ładna samiczka do rozpłodu z bardzo dobrych lotników na gołębie młode. Jest to samica. I tutaj mamy kolejną samiczkę, numer gołębia 1579, jako olimpijczyk 79. Jest to samiczka z takim trzecim pasem. Gołąbek też pięknie poukładany, złożony. I gołąb pochodzi po olimpijskiej linii 79 ze strony ojca, a z dołu mamy 79 razy 59, 90. Najlepsza roczna oddziału, samiczka 10 na 10, a tutaj mamy syna 79 olimpijczyka. Także tutaj mamy też bardzo, bardzo dobre gołąbki z dobrym pochodzeniem od kolegi Mędrysy. Dwa razy w tym roku trzecie miejsce w Polsce na gołębie młodej, na gołębie stare chyba w kategorii A, jak się nie mylę. Także piękne, piękne gołąbki, bardzo ładnie poskładane.
I tu jeszcze mamy bardzo dobrą parę gołębi. Są to gołębie od kolegi Króla Limanowa 2, który likwidował gołębie. Są to gołębie przelotowane, gołębie z oryginalnych gołębi Pawła Mędrysy, linia olimpijska. Tutaj mamy te dwa gołąbki, można zobaczyć. Przepiękne ptaki, samczyk i samiczka, gołębie lotowane. I to jest numer samczyka. Numer samczyka to jest 8335 PL 0447, oddział Limanowa. Przepiękny samczyk. Bardzo ładnie też widzą koledzy zbudowany. Z tipesem był lotowany jako roczny, jako młody. Tak żeby ktoś chciał taką parę, to myślę, że warto sobie zadobyć przepiękne gołąbki. Bardzo ładny ptak. I tutaj mamy do niego samiczkę. Numer samiczki to jest 8326, 24 rok, także jest cała para tych gołąbków. Bardzo takie ładne gołębie urodziwe. Widzą koledzy, gołębie jeszcze jest z tipesem, bo były w rozpłodzie, tutaj spierzone ładnie. Przepiękne gołąbki od gołębi z Limanowej 2. Likwidacja hodowli była. Te gołębie jeszcze były w rozpłodzie, także myślę, że bardzo ładne ptaki. Jest to samiczka, także zapraszam, cała para po oryginalnych Mędrysach i tam mamy oryginalne ptaki Pawła Mędrysy, także życzę miłego.